Sędzia, który miał stać na straży prawa, sam trafił w jego sidła. Do Sądu Najwyższego trafił wniosek o uchylenie immunitetu sędziemu Jakubowi Iwańcowi. Dlaczego? Bo według prokuratury prowadził samochód po alkoholu i uderzył w drzewo. To historia, która pokazuje, jak cienka bywa granica między autorytetem a kompromitacją. Jakub Iwaniec to nazwisko znane z tak zwanej afery hejterskiej. Tym razem jednak powód jest inny. Zdarzenie miało miejsce w rejowcu fabrycznym w województwie lubelskim. Świadkowie mieli widzieć, jak sędzia po odebraniu jedzenia z pizzerii wsiada do auta. Chwilę później doszło do kolizji. Badanie wykazało około jeden i osiem dziesiątych miligrama alkoholu w wydychanym powietrzu, a we krwi ponad jeden i osiem promila. To siedem razy więcej niż dopuszczalna norma. Prokuratura Krajowa przesłuchała świadków i biegłych. Wyniki analiz nie pozostawiają wątpliwości. Samochód sędziego brał udział w kolizji. Dlatego złożono wniosek o uchylenie immunitetu, by można było postawić zarzuty. To wydarzenie porusza opinię publiczną, bo dotyczy osoby zaufania publicznego. Pokazuje też szerszy problem, jak w Polsce postrzegamy odpowiedzialność osób na wysokich stanowiskach. Coraz częściej oczekujemy nie tylko fachowości, ale i zwykłej przyzwoitości. Ta sprawa to przestroga, bo w dobie mediów społecznościowych każdy błąd, zwłaszcza wśród elit, staje się lekcją dla całego społeczeństwa. Jeśli chcesz być na bieżąco z podobnymi tematami, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.